Kiedy wracam z dobrego filmu, zawsze mam zupełnie inne emocje. Taki klimat hmm, życia z innym sensem. Człowiek ma wrażenie, że we filmach, szczególnie przygodowych albo takich w klimacie zupełnie innym, nieznanym, fantastycznych, o superbohaterach, że oni żyją lepszym życiem, że wierzą w jakiś ważniejszy, wyższy, lepszy cel, jakiś, jakiś sens istnienia, że to nie jest szare, zwykłe życie, chodzenie do pracy i walczenie z pierdołami codziennie, jak dzisiaj funkcjonujemy. Hm. Też tak masz? Lubię ten stan, bo, bo on mi daje tak się zdystansować i odpocząć i popatrzeć na świat inaczej. Chciałbym żyć takim innym, bogatszym życiem.